Spotykamy się na trzeciej części gminnych uroczystości z okazji Narodowego Święta Niepodległości i naszego Dnia Patrona Szkoły. Jako społeczność szkolna jesteśmy dumni, że marszałek Józef Piłsudski jest naszym patronem i że tak znacząco przyczynił się do odzyskania przez Polskę niepodległości. O historii, o wydarzeniach poprzedzających odzyskanie naszej państwowości po 123 latach niewoli, o roli Józefa Piłsudskiego, o niektórych faktach z jego życia prywatnego dowiemy się w dalszej części uroczystości z montażu słowno-muzycznego Pamięć w nas wiecznie trwa. Bardzo serdecznie witam starostę wieruszowskiego, pana Andrzeja Szymanka. Bardzo serdecznie witam radnych Rady Gminy z panem Mirosławem Jakubczakiem, wiceprzewodniczącym Rady Gminy.
I tak, proszę wystąpienie Krawczyka Kubę, Mazurowskiego Krzysia, Przybyła Małgosię.
Wiązankę.
Zwiedzić Warszawę już na Wilno. Gdy zwiedzić Warszawę już na Wilno, zobaczyć to nasze stare Wilno, zobaczyć to nasze stare Wilno.
Pamięć w nas, mocny dom, gniazdo orła to nasz dom. Pamięć w nas wiecznie trwa, poloneza dziejów gra. Pamięć w nas, mocny dom, gniazdo orła to nasz dom. Wojen i niewoli wieki, polskie dzieje niczym
I.